Siemaneczko wszystkim, tu BunnyKarli i witam Was w kolejnej recenzji na moim kanale. Jak wiecie, wyszły właśnie dwie kolekcje, Artystyczne Studio oraz Bajkowy Pokoik. Ja jestem ich bardzo ciekawa, także zobaczmy, co tam się kryje. Let's go! Zacznijmy może od tego pierwszego zestawu, czyli Artystyczne Studio. Z tego co wiem, to oprócz tych obiektów mamy jeszcze jakąś tapetkę i jest ona właśnie taka trochę chyba w drewnianym stylu, z tego co widzę, tak. I myślę, że idealnie wpasowuje się <laughs> w ten, że tak powiem, w tematykę tego zestawu. Tak jest, mamy tutaj różne opcje do wyboru, do koloru. Czy coś tutaj jeszcze nie? Jakieś podłogi? Chyba nie, ale dobra. Zobaczymy, jakie tu są obiekty. Proszę bardzo, to jest taka półeczka. Tak jest, proszę bardzo. Fajnie, fajnie. Fajnie, że są właśnie takie detale, że ona jest właśnie ubrudzona, co nie? I w ogóle to bardziej się wydaje takie, jakby to powiedzieć, nie wiem, realistyczne, coś takiego, że myślę, że właśnie tacy artyści to jak malują, to chyba nie zważają za bardzo na to, <laughs> czy są brudni, czy nie, ale mogę się mylić, co nie? Ja na przykład pamiętam, jak kiedyś malowałam, no to ja się za bardzo tym nie przejmowałam, ale no mniejsza o to, także wydają się bardzo fajne i ciekawe, że na przykład jak wasz sim jest malarzem, czy coś takiego, to można mu coś takiego urządzić na przykład w domu. Mi się na przykład to przyda, ponieważ jeden z moich simów z wyzwania Dziedzictwa Czarownic Salem jest właśnie malarzem i chciałam mu zrobić takie jedno jego studio i właśnie wyszedł ten dodatek, także jest perfekcyjnie. I jest właśnie, jak widać, w normalnych kolorach, że nie jest to ubrudzone, takie bardziej dla, powiedzmy, tych, co lubią porządek simów. Proszę bardzo, czy to jest chyba biurko, tak mi się wydaje, albo jakaś szafka. Fajna, fajnie. Dużo jest tych opcji kolorowych, ale w takich właśnie stonowanych odcieniach, gdzie myślisz, że na przykład właśnie tak będzie to wyglądać, czasem profesjonalnie, chociaż chyba nie. Artyści nie są tacy, wiecie, mają, jak ja patrzę na siebie, że kiedyś chciałam zostać piosenkarką, to Mam taką jakąś, jakby to powiedzieć, wolną duszę. <laughs> Ale mniejsza o to. Także tutaj mamy taki stołek, tak? Stołek. Czy on jest do siedzenia? Chyba tak. Ale zobaczymy. Dobra, w grze. Oczywiście ja to robię wszystko bez reshade'a, żeby nie było. Żebyście mogli zobaczyć, jak te obiekty, no, wyglądają, że tak powiem, na żywo. <laughs> Na żywo, w grze. Co nie? Dla tych, którzy nie używają reshade'ów, G-shade'ów i innych koloryzacji, czy o dziwo tam jakieś są, nie wiem. Tu mamy zlew nawet na pędzle. Tak jest, ja tu tak krzywo wszystko robię, wiecie, tak chaotycznie <laughs> trochę, z tego co widzę. Jak prawdziwy artysta. To tu mamy tablet. Czy to jest tablet do rysowania? Oh my god! Czyli nasi simowie teraz będą mogli, że tak powiem, być grafikami i normalnie na lapku, znaczy palmtopie, znaczy tablecie, no wiecie, sobie malować. Ej, this is sick, nie? Super to jest, super. Naprawdę tu jest ten do tworzenia stolik. No, też wpasowuje się, że tak powiem, w artystyczny klimat, co nie? No, fajnie to zrobione wszystko, w takim, no, tak normalnie, ale myślę, że to jest dosyć ciekawy dodatek. Taki ma swój własny vibe, że tak powiem, i <laughs> cel. Ładne kwiatki, kwiatki zawsze się przydają, co nie? Tutaj mamy jakiś obrazek, tak jest. O, bardzo fajnie to wygląda. Kurczę, jakieś nieprzyzwoite rzeczy tutaj są, czy mi się wydaje? Ale dobra, tutaj, o, fajnie, że jest, że jest natura, martwa natura i takie różne, ten mi się chyba najbardziej podoba, bo jest taki klimatyczny o śmierci, może to jest właśnie zapowiedź najnowszego, nadchodzącego dodatku, nie? Fajne, fajne, podoba mi się. Na plus. Na pewno tego użyję, bo wygląda naprawdę super cool. Tutaj mam rzeźbę. O proszę, szkoda, że nie ma na przykład czegoś takiego z rzeźbieniem, bo to by właśnie oddało coś takiego, ale spoko, jako taki obiekt, wiecie. Tutaj mamy książki też, elegancko, fajnie, przyda się na pewno jako dekoracja. Tutaj jeszcze na przykład do piwnicy te wszystkie farby czy coś takiego, jak rzeczywiście ktoś jest taki detaliczny i robi na przykład coś tam garaż czy coś takiego. Ja zazwyczaj nie zwracam uwagi na takie rzeczy, ale okej, ja lubię kwiatki, dodać tutaj jakieś książki i w ogóle coś takiego, ale za bardzo się tym tak nie przejmuję. To jest taki zestaw malowniczy, nie?
Tak, z farbami. No to też spoko. Oj, tutaj pędzle, ale strasznie duże to jest. Mi się zawsze pędzle kojarzą z tymi dla dzieci, nie? <laughs> Tak jest. I tutaj mamy właśnie coś takiego, że brudną podłogę i w ogóle. Fajny pomysł. Fajny pomysł, naprawdę. Elegancko. Dobra, zostawiamy to tu. Tutaj jeszcze takie, to bardzo ładne, takie porcelanowe i w ogóle. No, takie do kuchni, nie? Bardziej. <laughs> No chyba, że nasz sim jest spragniony i woli właśnie wypić sobie wodę w swoim studiu i przekąsić coś. Dobra, mamy tutaj też kurtynę. Jaką kurtynę, Boże, jakieś prześcieradło czy coś takiego. Ale nie no, spoko to wygląda nawet. Ta tekstura jest taka, jakby to powiedzieć, trochę ten teges. Jest chyba specjalnie tak zrobiona, taka, nie wiem jak to, jak taka wełniana chyba, nie? Bo to widać. Widać. Ale fajnie to wygląda, nie powiem. Chociaż to mogłoby być bardziej takie tutaj wypukłe, nie? I tu. To by wtedy bardziej oddało. No i lampa. A taka, nie wiem, czy to jest właśnie ten styl taki metaliczny? Nie pamiętam, jak on się nazywa. <laughs> Ale też bardzo go lubię w ogóle, ale fajnie, nawet są te ubrudzone, co nie, więc zawsze można sobie ten, o, fajnie to wygląda, fajnie wymyślili. Czy coś jeszcze mamy? Nie, z tego akurat to by było na tyle. Tak jest, tak to się prezentuje. Proszę bardzo, wszystkie obiekty. No jak na kolekcję to jest nawet spoko. Czy dużo, czy mało, to ja nie wiem. Ale dobra, przejdźmy do następnej. Następną kolekcją, która miała swoją premierę, jest Bajkowy Pokoik, która skupia się na rzeczach dla dzieci. Powstała ona we współpracy z Sixam NCC. Fajnie, że twórcy The Sims współpracują właśnie z ludźmi, którzy tworzą mody i w ogóle coś do gry, bo szczerze powiedziawszy to widać, kiedy jest kolekcja współtworzona z kimś innym, no to to widać przy jakości w ogóle, przy pomyśle, widać, że ta osoba właśnie ma swoją taką wizję i swój styl, co nie? Tutaj mamy właśnie taką tapetę, <laughs> tutaj UFO balon, ona przedstawia chyba The Sims 2. Tak, to miasto. Czy to było dziwnowo? Nie wiem, <laughs> ale jest klimatycznie. To chyba właśnie ta historia Mortimerów i w ogóle, bo właśnie ta kolekcja jest w stylu takim bardziej gotyckim. I ja, szczerze powiedziawszy, mam ostatnio świra na takie rzeczy.
Nie wiem dlaczego, coś mi się tak podoba. Steampunk, styl gotycki, wiktoriański. Bardzo bym chciała pojechać do Jorku w Anglii. Już chciałam powiedzieć do Nowego Jorku, ale nie. I bo ponoć jest to najbardziej gotyckie miasto w Europie, o ile nie na całym świecie. Także myślę, że ta kolekcja, przepraszam bardzo, dotrze do mnie, mam nadzieję. Ale dobra, aha. Dobra, ja już to kupiłam, a ja chcę zobaczyć słocze. Proszę bardzo. Raz, dwa. <laughs> Obróciło się. A! Dobra, to mamy tu różne kolory. Dobra, to może ja to postawię. Tak o. I proszę bardzo. No jest pastelowo. Jedyne, co bym się do czegoś przyczepiła, to ten pattern mi się nie podoba. On wygląda jak takie stare kurtyny. No w czarnym jeszcze to przejdzie, ale w tym czerwonym i w ogóle. Czy to jest takie, no nie wiem, gotyckie coś właśnie w stylu wampirów, nie? I tylko kartki mogły też by być wypukłe i w ogóle, ale jest na razie spoko. To łóżko śliczne jest w tym kolorze. No kurczę, takie bajkowe. Czemu mi się przyświetla? <laughs> Odwraca mi się. Nie, nie odwracaj się. Dobra. Fajne, fajne. Aj, chyba tak tego nie zrobię, <laughs> bo się będzie odwracać, ale dobra, zróbmy sobie tak. Fajnie, takie bajkowe rzeczywiście, no. Myślę, to pastelowe i w ogóle, a bardziej mi się to podoba. Nie wiem dlaczego, takie trochę egzotyczne. <laughs> Nie wiem, ale może ja mam coś z głową. Dobra, łóżko, no też właśnie widać ten taki, myślę, że będą miały te same słocze, wszystko, żeby do siebie pasowało, co nie? Tutaj jest bujany fotelik. Proszę bardzo, w takim starym stylu i w ogóle. Mi się ogólnie to podoba. Na pewno by się przydał do domu, który planuję zbudować od wielu lat, albo do restauracji, czyli w stylu art deco. <laughs> Jak zapewne wiecie, ale dopóki to dojdzie, to ja nie wiem. Kiedy, właśnie, kiedy dojdzie. Polska język, trudna język. <laughs> Dobra, tutaj mamy półeczkę też taką fajną.
Fajnie, bo dla mnie to jest plus, dlatego że ja nie pobieram za bardzo modów dla dzieci. Bo ja nie lubię grać dziećmi i szkoda mi czasu, że tak powiem, i pamięci. Wolę jak coś jest z gry, a to bardzo ładnie się prezentuje tutaj z takim misiem i w ogóle tutaj możemy dać ubranka czy coś takiego. Właśnie te ciemne kolory to coś nie tego jest, ale to w ogóle ja to mam chyba na popołudnie. Aj, nie, na rano, to, dobra. Fajnie to wygląda. Ciekawie. Chodź tu w słońcu się pokaż. O, elegancko. Elegancko. I tutaj mamy taką kurtynę. No, chociaż te kurtyny to nie są w moim stylu. Ja wolę zawsze takie lżejsze, ale jak ktoś ma taki, tak jak ja, wyzwania historyczne, to myślę, że to się przyda. To jest Art Deco, co nie, i to, i to. Także widzę, że ten styl, no, mnie męczy. <laughs> O proszę, i to jest ta taka pozytywka, nie wiem, czy to jest światełko? O, chyba tak. Dobra. I z tym balonikiem, co zawsze latał w The Sims 2. No taka trochę sentymentalność się włącza, nie? Nostalgia i w ogóle ja bym z miłą chęcią sobie zagrała w dwójeczkę, ale niestety nie mam. Tutaj na komputerze, mam na płytach, ale w Polsce. Tutaj dziecko. To by było fajne, jakby tutaj można było dać zdjęcie naszego maluszka, co nie? Bo tak to tutaj jest to i to jakoś tak nie pasuje, nie? Ale dobra. Tutaj mamy taką torbę z różnymi rzeczami. O, proszę bardzo. Też wpasowuje się w klimacik. Ale ciekawy styl dla dziecka, taki trochę creepy <laughs> na Halloween, jeśli ktoś lubi takie klimaty. No, do świrów myślę, że idealnie pasuje, tak jak chyba było w trailerze, nie? I te są cute, takie te paterny i w ogóle fajne, na pewno się przyda. Okej, tutaj mamy taką kurtynę do tego łóżeczka. Tak, więc to jest spoko, taki trochę cyrkowy. Mi się właśnie coś z cyrkowym takim właśnie, szczególnie w te paski i w ogóle. No fajnie, fajnie, zawsze coś. O, jakie fajne, to jest jakaś zabaweczka? Tak, i można się bawić. Ej, fajnie.
Fajnie, słodko to wygląda. O Jezu, tam był leniwiec i to jest ten, szopracz. Fajnie, jak są uśmiechnięte i nieuśmiechnięte. <laughs> Ja bym chyba, że tak powiem, swoim dzieciom w grze dała nieuśmiechnięte. <laughs> Dobra, damy tego. I tutaj mam... O, z lamą też jest. Fajnie. Fajnie, to jest takie zwierzę przewodnie w tej grze. <laughs> Tak jest. I tutaj... O Jezu, jakie fajne! Te takie rzeczy, to jak widzisz, to się oko cieszy. No tak, oko cieszy, czy jak to się mówi. No fajne, fajne. Ta flaga wygląda jak ta kosa kosiarza. Tak, mrocznego kosiarza, więc może to jest właśnie nawiązanie do tego. Tak jest. Zobaczmy tutaj. To jest przewijak, tak? Tak, przewijak. I tu są te klocki. I tu jest właśnie... Widzę, że motyw szopapracza. Ktoś chyba wiedział, co oznacza to zwierzę, czyli śmierć chyba i że jest takie nikczemne, ale też i zmianę w życiu. <laughs> Tak. Dobra. A to jest ta do tego, do położenia dziecka. Ej, to fajne jest. Mi właśnie brakowało czegoś takiego nowego i w ogóle, ej, elegancko, to teraz będę mogła sobie w moim wyzwaniu właśnie z dziedzictwa czarownic użyć coś takiego, nie? Tej, to będą, ej, to będzie idealnie tam pasowało, nie? I może zmienię dziewczynkom właśnie wystrój na te? <laughs> Nie wiem, zobaczę. Ale nie, fajnie. Fajnie to wszystko wygląda, tak elegancko, no. Tutaj można? Nie. Dobra, ale tutaj na przykład damy to. Nie? To jest chyba szafa. A nie, to jest na te, na zabawki. Dobra. Dobra, na zabawki. My bad. Uhuhu, proszę bardzo. I to taki wielki? Ale to jest do zabawy? Tak, i to jest dla toddlerów. Ale że co, że one tam wchodzą? Ej, jeśli one tam mogą wchodzić, to będzie epic, nie? O, ty. Ale jaja. Elegancko. Jak to? Wow! I to jest chyba dom właśnie świrów. Wow, this is sick. Kurczę, musimy to wypróbować, nie? No. Kurczę, Elegancko. No i to jest chyba najlepsze. Najbardziej mi się podoba. Jeśli one będą mogły się w tym bawić, no to ten itemek wygrał wszystko. Bo coś takiego jeszcze nie było. Kurczę, nawet cmentarz dla dzieci. O może jaki żyrandol. Żyrandol. Tak jest, ale o, te, że tak powiem, to wygląda strasznie płasko. To powinno być takie odstające te kulki, a widać, że to jest właśnie płaskie. Widzicie? Są tylko takie linie i w ogóle i te kulki też są płaskie. Widzę o tu. No to jest na minus. Wygląda super, ale wykonanie mi tego się nie podoba. I tutaj mamy taką szafkę. O, jest Bella, oczywiście. To jest na książki. Proszę bardzo. I tu co tutaj mamy? O, ja cię kręcę. I tu mamy te śpioszki i różne rzeczy, żeby powiesić. Fajnie, ciekawie, fajnie. No, elegancko. Super. No, tak trochę mrocznie. <laughs> Elegancko. Myślę, że całkiem nieźle się to prezentuje. Zobaczmy jeszcze raz, tak. I tak. Ja tu pomieszałam kolory, wiem, ale wiecie. Ach, dobra. Na koniec. Co ja myślę o tym wszystkim? No fajnie, że takie rzeczy wychodzą, co nie? Mimo że to kosztuje trochę i w ogóle niektórzy powiedzą, że mogą lepsze rzeczy na modach znaleźć i w ogóle, ale ci, którzy nie korzystają z tych modów, to mogą po to sięgnąć, bo czemu nie? Ci, co właśnie grają też na konsolach, to też im no fajnie, że to powstaje, ale czy to jest warte tych pieniędzy? No nie. Chociaż te dwie kolekcje akurat całkiem nieźle się prezentują. Która by była moją ulubioną z tych dwóch? Kurczę, nie wiem. <laughs> Nie wiem, szczerze powiedziawszy. Myślę, że obie są na równi. Tak jest. Jeśli nie macie co robić z pieniędzmi albo macie ich za dużo, no to kupujcie. <laughs> Tak, kupujcie. Ja jestem, że tak powiem, mile zaskoczona. Te rzeczy na pewno mi się przydadzą wszystkie i w ogóle ja będę z nich korzystać. Dla dzieci specjalnie, żebym nie musiała szukać tych modów i w ogóle i pobierać. To jest zawsze coś. No, do artystycznego studia idealnie wyszło, kiedy ja potrzebowałam. Także tak, ja jestem na plus. Ja jestem na plus, chociaż nie sądzę, żeby te kolekcje były jakoś tam potrzebne. Jeśli macie jakiś tam inny, że tak powiem, styl, no to nie musicie je kupować, bo myślę, że żadnej różnicy to nie zrobi. Ale tak jak powiedziałam, jak macie pieniądze <laughs> i jesteście chętni na to, no to droga wolna, <laughs> że tak się wyrażę. A już niedługo, pod koniec października, wyjdzie nowy dodatek z Mrocznym Kosiarzem. Także ja jestem ciekawa. Jestem bardzo ciekawa, tak jest. I czekam z niecierpliwością. A na razie to by było na tyle. Dajcie znać, czy kupiliście te dwie kolekcje, która Wam się najbardziej podoba i oczywiście co myślicie o wypuszczaniu takich właśnie paków dla graczy The Sims 4. Ja zawsze jestem ciekawa Waszego zdania, także jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia, bye bye!